Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, piętnastego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Powiem Wam, kochani, że dzisiaj miałem pewien problem, dlatego że w archidiecezji łódzkiej obchodzimy święto, a w katedrze nawet uroczystość poświęcenia Bazyliki Metropolitarnej Łódzkiej. Natomiast w Kościele Powszechnym obchodzimy wspomnienie obowiązkowe świętej Teresy od Jezusa, dziewicy i doktora Kościoła. Pomyślałem sobie, jak pogodzić te dwie sprawy, bo wiem o tym, że przecież wielu z Was mieszka poza archidiecezją łódzką. Otóż bardzo dobrze się chyba złożyło, że tak jest. Dlatego, że święta Teresa jest członkiem Kościoła, jest doktorem Kościoła. Natomiast bazylika jest miejscem, w którym Kościół się gromadzi. A więc Kościół to ludzie i Kościół to również budynek. Czasem jednak zdarza się, że niektórzy redukują Kościół jedynie do budynku kościelnego, albo na przykład do Kościoła jako do instytucji, albo do księży i tak dalej. Pamiętam, że kiedyś, gdy szedłem do szkoły z gitarą na plecach, na przejściu dla pieszych mijałem mamę z małym dzieckiem i to dziecko wyciągnęło palec i wskazało na mnie i powiedziało: o, zobacz mamo, kościółek idzie. Uśmiechnąłem się wtedy, mama tego dziecka również, ale pomyślałem, to wcale nie jest takie głupie. Jestem częścią Kościoła, bo Kościół to są ludzie i Kościół to są również budynki, w których ludzie się spotykają. I ogromnie smutne jest wtedy, kiedy Kościół jest pusty, dlatego że nie ma ludzi, albo kiedy Kościół zamienia się na przykład na meczet, albo na jakiś hipermarket, tak jak to czasem bywa na Zachodzie. Natomiast ludzie potrzebują też takiego dobrego miejsca, świętego miejsca, w którym będą mogli oddawać cześć świętemu Panu Bogu. Niektórzy chcieliby zredukować Kościół na przykład do instytucji usługowej. Idą do kancelarii, zamawiają ślub, albo pogrzeb, albo jakieś inne usługi, że tak powiem, duszpasterskie i tyle. Niektórzy również chcieliby traktować Kościół jako jak szwedzki stół, do którego przychodzi i wybiera sobie tylko to, co potrzebuje. Innych rzeczy nie rusza. Niektórzy również dzisiaj redukują Kościół do skandali obyczajowych, a więc Kościół, a więc afera, pomijając zupełnie to dobro, które naprawdę w Kościele się dzieje. I musimy również pamiętać o tym, że Kościół jest społecznością ludzi świętych, ale ludzi również grzesznych. Jeśli spełniasz jakiś dobry czyn albo uwielbiasz Pana Boga, to Kościół, wspólnota Kościoła dzięki Tobie jest bardziej święta.
I również jeśli spełniasz, popełniasz jakiś grzech, nawet w skrytości i nikt o tym nie wie, i powiedzmy, wydawałoby się, że nikt nie ponosi żadnej szkody, to jednak przez ciebie Kościół jest mniej święty, jest bardziej grzeszny. Niektórzy również chcieliby zredukować Kościół do działalności charytatywnej albo kulturalnej. To wszystko ma miejsce rzeczywiście w Kościele, ale tak naprawdę, jeśli chcemy powiedzieć prawdę o Kościele, to musimy powiedzieć, że to jest społeczność, która w różnych dziedzinach życia uczestniczy. Jest to społeczność ludzi świętych, ale również ludzi grzesznych. Jedno zdanie bardzo ważne z Ewangelii, która jest przypisana do wspomnienia świętej Teresy. Mianowicie, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej uczynić nie mogą. Pokażę wam, kogo macie się obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła. Tak, mówię wam, tego się bójcie. A więc, kochani, nawet jeśli będą niszczyć nasze kościoły, tak jak to dzieje się na Zachodzie, że kościoły są palone, nawet kiedy będą atakować fizycznie chrześcijan, to tego mamy się nie obawiać aż tak bardzo, jak tego, żeby ktoś chciał zabić naszego ducha, żeby odebrać nam nasze chrześcijaństwo. Tego powinniśmy się obawiać. I jeszcze jedno ważne zdanie, które przypisane jest do święta poświęcenia Bazyliki Metropolitarnej. Jezus powiedział: Ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. A więc, kochani, Jezus dał obietnicę, że nawet jeśli będzie się działo źle w Kościele, to okaże się, że jednak Pan Jezus czuwa nad tym, aby bramy piekielne nie przemogły Kościoła, aby szatan nie zwyciężył, że Pan Jezus znajdzie taki sposób, że Kościół wyjdzie z największych oparów, nawet z największych kryzysów, wyjdzie cało. I kolejny raz, kochani, możemy zadać sobie to pytanie, czy w wyniku różnych trudności, które są w Kościele wewnątrz i na zewnątrz, czy chcemy się ewakuować z Kościoła, czy zostajemy w Kościele? Czy jesteśmy razem z Panem Jezusem w łodzi, którą miotają fale, ale cieszymy się z tego, że Pan Jezus jest z nami, że On nie da zrobić nam krzywdy, że być może ten czas jest nam wszystkim bardzo potrzebny do tego, żebyśmy się oczyścili, żebyśmy nie redukowali Kościoła, żebyśmy zobaczyli Kościół w całej okazałości, w całym pięknie. Dzisiaj, kochani, wraz z moimi braćmi byliśmy na Mierzei Wiślanej zobaczyć, jak postępują prace przy przekopie Mierzei Wiślanej. A więc dzisiejsze błogosławieństwo od całej naszej czwórki, od ojca Sławka, od ojca Marka, od brata Jakuba i ode mnie. Zapraszam Was do przyjęcia właśnie tego błogosławieństwa.
A dzisiejsze błogosławieństwo, kochani, od czterech Franciszkanów z przekopu Mierzei Wiślanej. Błogosławieństwo dla Was wszystkich. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.